W Twoich rękach masz skarb i naucz się je wykorzystywać. Dołącz do mojego 10-dniowego wyzwania i odkryj moc masażu twarzy. Za jedynie 35 zł nauczysz się prostych technik, które pomogą Ci odmłodzić Twoją skórę, zmniejszysz widoczność zmarszczek, poprawisz elastyczność skóry, podniesiesz owal twarzy. Twoja twarz będzie wyglądała bardziej świeżo i młodzieńczo. I z przyjemnością będziesz spoglądała w lustro. Masaż twarzy to doskonały sposób na relaks, redukcję stresu i napięcia. Poprawisz również swoje zdrowie. Regularny masaż twarzy pobudza krążenie i wspomaga drenaż limfatyczny. Twoja twarz nie będzie już taka opuchnięta. Zyskasz pewność siebie, będziesz się czuła pięknie i bardziej atrakcyjnie. Krok po kroku pokażę Ci, jak wykonywać masaż i ćwiczenia twarzy. To bardzo niska cena za tak wiele korzyści. I tylko 10 lutego możemy się spotkać online i tego wszystkiego Cię nauczę. Dołącz już teraz, bo nie będziesz miała takiej okazji.